Skorpion jeden podchodzi do celu.
Tu Skorpion trzy, podchodzę do płaskowyżu. Jezus Chryste, spójrzcie na to cholerstwo.
Niewiarygodne. Tam! Za iglicą! To na pewno centralna budowla. Zabierz nas tak blisko, jak potrafisz. Alcatraz. Musisz się dostać do centrum regulatora zarodków. Kiedy tam dotrzesz, kombinezon załatwi resztę.
Myślisz, że to się uda, Gus?
Wolisz poczekać na atomówkę? Nie mamy drugiej szansy.
Nie ma szans, żebyśmy mogli się zbliżyć. Ziemia jest zbyt niestabilna, warunki atmosferyczne straszliwe. Chcesz wysiadać? To wysiadaj tutaj.
Dobra, Skorpion trzy, czuć go. Alcatraz, będziemy za tobą.
Życzę szczęścia, będziesz go potrzebował.
Alcatraz, ciągle tu siedzimy. Uruchomiłem sprzęt Hargrave'a do łączności z kombinezonem i na ile zdołam, będę ci służył pomocą techniczną. Ale to się dopiero tego. Na razie przedostać się do iglicy. Jestem tuż przy tobie. Rany. Spójrz tylko, jak to się rozszczepia. Słuchaj. Alcatraz. Całe podłoże opiera się na strukturze litostatku. Jest kompletnie niestabilne i może się zawalić lada chwila. Zwracaj uwagę na pęknięcia. Tam. O to mi chodzi.
On już chyba wie, Gus.
Włączono maskowanie. Dostępne opcje taktyczne. Włączono maskowanie.
Jasna cholera, wszędzie!
Alcatraz, posłuchaj mnie!